Zajebie to.
Ale pięknie, co?
Nie.
Ze zwodem właśnie. No.
Przy bramę strzelił. Uuu.
Siedzi.
Zobacz.
Pójdą sami. Oj. Co zrobił?
Już cały czas zjebie.
Ciśnij, ciśnij, zobacz, już po prostu padaj mu tutaj. No, tam. Ledwo wyciągnął, wiesz?
Ja, no co jest to?
Kurwa, skrajną w środku widziałeś? Nie.
To on kurwa tak, kurwa taki nabuzowany. Chyba biega byle gdzie. Takie mikroruchy takie, wiesz, o co chodzi.
Dobra tam.
Ale to już urok już.
Prowadź sobie, jak masz miejsce, prowadź.
Byśmy kurwa mieli oceniać tylko każdego pojedynczego gracza.
Ja jakby już taka lekka tam dwa to było. Masz telefon?
No to weź 5 minut. Trzymaj. Coś możesz, przecież utrzymasz aparat jedną ręką, czy nie?
Brawo Fabian, do końca! Ale będzie napier... Oj, ha. To są takie motochronowe strzały.
Tak.
Ten to ja...
Prowadzę, jak masz miejsce.
Ale jest taki jeden fajny z motochronu, z nim się tak fajnie gada.
Wyjdź mu Johnny środek.
Patrz Johnny'ego!
Trzeba wprowadzać szybciej. Po co tak? W takich sytuacjach trzeba zawsze wprowadzać.
No, Michał to jest taki, że podejdzie do jednego, nie okiwa, tylko...
Jeb.
Nie z kąta, nie z kąta!
Środek, tak. Zagraj w środek.
Kurwa na chuj.
A, tak.
Ale ziemią trzeba. Tu tam na wrzutki tu się nie powinno jeździć.
Ave Gwardia.
Zjebać ci?
Nie, dzisiaj wygramy. To czuję, czuć.
Może w koszulce Lechu Poznań, wstyd.
Czuć totalnie. Czy oni nie mają zmian? Jedna zmiana na No i tak jest. Już z Mareczką się nie grało długo. Prawie, prawie miesiąc już niedługo będzie.
Dobra.
<laughs> Już myślałem, że kurwa tak na serio, nie?
No co ty?
Mucha by się ucieszył.
No. Kurwa. Yo!
Dobrze.
Zajebiście.
Oj, oj.
Brawo!
Mógł wyjebać.
Piła do zmiany!
O, ile miejsca na ławce.
No.
Komentujesz?
Nie.
Czemu?
Nie, ty komentuj.
Nie.
Czemu?
Bo ja się do tego nie nadaję.
Ja też.
Tak.
Się nadajesz do tego.
Nie. To będzie... Masz pozdrowić Maćka.
Co?
Masz pozdrowić Maćka.
Nie. A czemu pozdrowić go? Maćka mogę pozdrowić.
A tak o.
Pozdrawiam Maćka.
Przecież on to będzie montował.
I dużo młodych tam. A nie, dwóch. Przyszedł czy co? Bo tam jakiś kolega miał przyjść Oskara.
Ty już rozgrał.
Nie, nie, już tutaj był właśnie. Jestem! Ale chciałbym wziąć nieprzygotowanie.
Na boisku się rozgrzejesz.
Bo jest ciepło. Ale nie mam zadania domowego, wiesz?
Matko Boska.
Co można sam zrobić, tylko sam jest w środku.
Maciek, próbuj!
No jak zwykle w dupco. No i tak ja wam mówię, musicie na szybkość ich wziąć. Przecież jak taki mocha albo zabrym się odpali, to będzie mieć prostą? No to pewnie strzeli.
No nie.
No po co? Pójdzie. Brawo, bramkarz.
Dobrze.
Ej.
Musi być bramka!
Teraz nie, no jak teraz nie będzie, no to ja nie
Siedzi!
Musi!
wiem.
Ja pierdolę!
Ja pierdolę.
Nie!
Weszło?
Koncert wylewów, kurwa. Podwyż, podwyżcie we dwójkę, podwyż! Maciek, po prawej masz. I ty go nie dawaj mu, Kuba, nie dawaj! Brawo, Kuba! Brawo! I teraz podwyż, podwyżcie wszyscy! Brawo! Brawo, i teraz jesteśmy!
Oj, siedzi!
I o to chodzi. Wyżej gramy, kurwa, już jest coś. Ale sporo raczej. Podwyż, podwyż, podwyż każdy. Do linii, do linii. O, Damian jeszcze bliżej, jeszcze. Na przechwyt, na przechwyt, tak jest. Dobrze, brawo. A my tyle zmian, że możemy, kurwa, grać cały czas na pressingu. Kurde. Ten Menel, kurwa, broni jak pierdolony. Brawo, brawo. Tego.
Teraz Maciek. Brawo. Mamy dwóch obrońców na zmianę. Czterech napastników, to kurwo. Można ich zabiegać jak chuj. I wyżej każdy, wyżej. Weź cichy trochę wyżej podejdź. Do końca, do końca, do końca, tak jest. I odcinaj go.
Dwóch na dwóch masz! Trzech masz, trzeciego masz z tyłu! Brawo!
Kurwa w środek!
No jak to?
Brawo, Oskar!
Kurwa i Marek mnie zasłonił, kurwa. A idź pan w pizdu.
Biję.
Jak na stadionie towarzyskim grają nasi dzielni Polacy. Zobaczymy, jak ten mecz.
Na stadionie towarzyskim.
Tak jest, ależ tutaj przechwyt, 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 Johnny, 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 dzikie ruchy. I podanie do Oskara, ależ przedłużenie Johnny tutaj. O, ale kła, ale ładny gol.
Kurwa.
Kibice szaleją. Jak tam Johnny?
To już nie Johnny. Jeszcze Sin strzela.
Ależ tutaj niecelne podanie, motochron w tarapatach. Tutaj ewidentnie nie w formie. Oskar, Oskar, tutaj kiweczki, tutaj lekkie takie kiweczki. Cik, cik, cik.
Na Godziszewo robi swoje.
O, Johnny.
Johnny Sins.
Piękne Wojtka odegranie. Jebaj! Tak jest! Johnny! Uuu, Johnny! Widzicie ten numerek? Nie 69, nie, nie, nie.
96.
96.
<laughs> Z przewrotki chciał zajebać. <laughs> Widziałeś to? Ty jak teraz są wstawiane mecze z zimy, to ten mecz będzie w zimę wstawiany.
Michał, Michał. Jebaj!
No w tamtym roku będzie.
No jo.
Kurczę.
W przyszłym.
To jest Kubuś, Kubulini i El Marini. Mareczko, Ritara.
Jestem jebny. Co mi szkodzi?
Ależ tutaj kręci. Ale kręci.
O, myślałem, że weszło.
<laughs> Jakbym miał to odtworzyć, to bym pokazał, ale nie wiem.
Prowadzenie do
Ej, short!
Przypomnij Maćkowi, to zrobi. A jak mam to teraz oglądać, to pewnie zrobi.
Graj drugą! Patrz,
Nie, on nie udaje. No, to jest Johnny jakiś.
Johnny Pomoloni. Był kiedyś Johnny Dawno teraz.
Nie, no
Co to było za wejście? Masz ręcznik?
No. Jakaś oliwka. Kurwa.
Minuta, Mateusz!
My jeszcze gramy tym chyba strzałem?
Wygraliśmy go. No serio?
Jak on jeszcze tu wpadnie.
Ja pierdolę. Oj, Johnny, Johnny. Ale wygraliśmy.
Nie, wygrywamy. Bo...
Maciek, twoja!
Pięknie to zrobił, co?
Jak to cichy zrobisz, to szacun.
Akurat nie patrzyłem na kamerę.
Ja? Git.
Brawo!
Tam jesteś!
Ładuj!
Marcin Najman, proszę państwa.
Wyjdź ktoś do niego!
A co cię naszło, żeby golić włosy?
Karierę Antoine'a Griezmanna. Też spierdalam.
No dobra, to może
A nie Pazdan?
No dobra, no to było kilka gwiazd.
Albo Fabiański. Fabiański też, Orlik Lewandowski chyba więcej nie. Nie no tak, oczywiście, ale to żartuję.
No, ale bramek to nie strzelił.
Na tym Euro miał mniej meczy i
Aj.
Kuba dobrze walczy dzisiaj.
Panowie. Najlepszy fotograf. Ale to wyschnie.
Coś kurwa coli napił, ja pierdzielę.
Ja napierdalam się najlepiej. Weźmiesz łyka, jesteś okej.
Od gazowanej to ci się więcej pić.
Najman dzisiaj nie wchodzi.
Najman co jedno.
Jak oglądałem to jakieś fajne dziewczyny, to nie jestem wolny.
<laughs>
Wow! Jebany.
Co?
Ale to ma plamy, widzisz?
Co możesz?
Jo, tak.
Kurwa, zabrem do domu.
Jo, jo, chyba tak zrobię, wiesz?
Kurwa, pamiętam, ale weź te paluszki, ja nie. Kurwa, leżą.
Poczekaj.
O, kurwa, tej obronie zagrać, bo takim grać na obronie.
Właśnie, śmiecisz tutaj. Widzisz jak...
Chuju jebany. Blondynie pierdolę.
World Cup 2014 to masz spodenki z 2014 roku?
Po bracie, po bracie. <laughs>
Po sobie. Nie. Ja pierdolę. Od 7 lat nosisz te same spodnie.